Siemanko, po tej stronie Tora, to jest pierwszy, kolejny już odcinek do naszej serii Zagrajmy w Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny. Lecimy na zaklęcia jakieś tam. O, profesor Flitwick.
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa.
Observe the correct Wingardium Leviosa symbol. When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button.
La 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 la, Wingardium Leviosa. Co z tego, że tam było obrót i trach? Nie, tutaj trzeba walnąć różdżką W. Idealne W. Jeb. Każdy normalny czarodziej tak czaruje. No patrzcie, jak nam dobrze poszło.
Most impressive, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor.
Ten krzyk.
Try going slightly faster this time.
Wingardium Leviosa! Dobra, teraz już koniec żartów. 65%. 65% trzeba pierdolnąć. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, jeszcze raz, ta. O, i to będzie idealny czar, moi drodzy, patrzcie. Ej! Wytyfy. Wydaje mi się,
Good work, Mr. Potter, but you still have room to improve.
że jeżdżenie w drugą stronę tylko przeszkadza.
10 points for Gryffindor.
Teraz tak zauważyłem.
Let's continue with the lesson, Mr.
Więc będę puszczał jednak na koniec.
Potter.
Bo żeby zarobić lepiej. O, tu, dobrze, dobrze. I lecimy do końca i puszczam. No i patrzcie, jak teraz ładnie idzie. 80% na luzie.
Wingardium Leviosa!
Czyli jednak
Most impressive, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor.
15 points for Gryffindor.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Dobra, lecimy dalej. Jep, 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 jep. W górę i tu w dół, moi drodzy, 95%, a 20 punktów piechotą nie chodzi. Czy się uda? Czy się uda? 50% na środku i uwaga, 96%! 20 punktów dla Gryffindoru!
A dazzling effort, Mr. Potter.
20 punktów!
20 points for Gryffindor.
Woo! Tyle wygrać. Lecimy dalej.
You may now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice the spell.
Now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice the spell.
Follow me, Mr. Potter.
Follow me, Mr. Potter.
Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate.
Podoba mi się, jak on chodzi.
Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa! Trochę długa nazwa, przyznaję.
Well done! Now go and collect the challenge stars. I'll meet you at the end. Good luck, Mr. Potter.
Thank you, my little gnome. Poszedł na lekcję. Chociaż ten, <laughs> przynajmniej na jego lekcji nie siedzi z nami przez pół dnia. Tylko idzie do swoich uczniów. Tak powinien robić każdy nauczyciel, a nie tak jak pani profesor Hucz. O, uwaga, cyganie biegną. Dobra, pokonaliśmy cyganów. Flipendem. Nie, nie zorientowałbym się, że to jest specjalnie do tej kraty, naprawdę. Challenge star, yep. I moi drodzy, save. A, chcemy kończyć? Nie, nie chcemy kończyć. Lecimy dalej. Flipendo! Alohomora! No, trzeba wejść. Nie poradzisz sobie. No, ciekawe, co będzie, jak przeskoczy tak bokiem. Jestem ciekaw, czy będzie chciał się złapać. Uuu. Bo czemu nie? Wspinaj się po powietrzu, Harry. Jesteś przecież czarodziejem. Czekajcie, bo tam garnek zostawiłem. No proszę. Zostawiłbym go. Samego. Już nigdy nie zebrałbym z nich fasolek. Zgniłyby tam po wsze czasy. Kto wymyślił to flipendo, naprawdę? O, patrzcie, cygan. Kurna, cyganie są wszędzie, się chowają. Uważajcie na nich. Nie zauważyłbym, naprawdę. Nie. To muzyka dla cyganów. Uwaga, cyganie. Yeah. Pac! Dało się. Co z tego, że upuściłem go prawie, że na krawędzi, ale nie, na środku wylądował.
Wingardium Leviosa.
Trochę <laughs> dziwnie się tym rzuca. To ma pewien zasięg. A, gardło nie boli. Ale przeżyję. Lecimy dalej po challenge stara. Uwaga! Druga. Myślałem, że to cygan, no to
Wingardium Leviosa.
tylko kamień. Ciekawe, czy jak spuszczę go na siebie, to coś mi się stanie. Wolę nie próbować. Pewnie umrę i będzie źle.
Jej, most. Zaraz to zbiorę. Zobaczę, co jest z drugiej strony. Challenge star, moi drodzy. Mogę wyskoczyć? Nie. Ej. Ty, jak tam dojść? Lol, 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 lol. Dobra, mamy to. I myślę, że to będzie koniec. Co wy na to? Bo ja myślę, że jest ok. To będzie na tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie. Cześć.